Z tym, że mam silną wolę i nie dałem kompletnie się wam podpuścić, by zrobić drugie wyzwanie urodziny fut i nie tylko. No słuchajcie, no ale wiecie, no trafiłem tego Alderweirelda, to aż żal go nie przepalić. W sumie to jednak wydałem z 50-60 tysięcy, ale z drugiej strony, za Mbappe czy to Bale'a, chcecie mi powiedzieć, że nie warto? Ach. Oj, boję się, wiecie co, boję. Boję się. Ale cringe to nagrywanie pod odcinki. A jak oglądasz odcinki, to nie jest cringe? To jest to samo. Karta urodzinowa. Karta urodzinowa. To będzie karta urodzinowa. Duplikat da Costy. Nic tam w ciemno. Ja muszę się cieszyć na żywo. Ja muszę się cieszyć na żywo. Tylko nie Winter Refresh. To jest moja jedyna prośba. Shapeshifter? Nie, ja pierdzielę, to jest Alaba, okej. Okej, nie tak źle, nie tak źle. Dobra, ja myślałem, że ten Kainz. To jest nawet dobry traf. To jest dobry traf. To jest bardzo fajny traf. Mam Da Costę. Mam Da Costę, tutaj robimy Bundesligę. Uff. Dobra. Dobra, nie jest źle, słuchajcie, Alaba Kocur. Oczywiście musiałem trafić obrońcę, prawda? Alaba kosztuje 270